Witam Państwa serdecznie na urodzinach Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury. To są już szesnaste urodziny, ale po raz pierwszy możemy Państwa ugościć tak komfortowo. Od trzech miesięcy mamy zmodernizowaną salę widowiskową i wyremontowany ośrodek, z czego się bardzo cieszymy. Było to oczywiście możliwe dzięki wsparciu unijnemu, ale najpierw trzeba napisać wniosek i oczywiście trzeba te pieniądze wyłożyć, że tak się wyrażę. Więc również dzięki życzliwości gminy, Urzędu Gminy i wójta pana Janusza Grzyba to wszystko mogliśmy, mogliśmy obrosnąć w takie dobra. Nasze urodziny to jest pokaz tego, co zrobiliśmy przez ostatni rok. Chwalimy się, chwalimy Państwa dzieci, dzieci pokazują swoje umiejętności, a Państwo je dokumentują. Urodziny to też okoliczność bardzo dobra, żeby podziękować wszystkim tym, którzy pracują na wizerunek, pracują na poziom Ośrodka Kultury, a są to pracownicy i współpracownicy, instruktorzy, którzy prowadzą zajęcia, którzy uczą Państwa dzieci, ale także dorosłych, bo to jest ośrodek, który ma ofertę również dla osób dorosłych. Także niniejszym w tym momencie chciałabym serdecznie wszystkim instruktorom, wszystkim pracownikom i współpracownikom podziękować i mam nadzieję, że Państwo również im podziękują.
Na scenę zaproszę najmłodszą grupę, grupę baletnic. Brawo! Teraz zapraszamy starszą grupę, dziewczynki w wieku sześciu ośmiu lat.
Brawa. Teraz dziewczynki zatańczą taniec z parasolkami. Brawo. I na koniec, na koniec dziewczynki zatańczą poloneza. Brawa. Zapraszam jeszcze na scenę grupę taneczną dziewczynek z e, Młochowa.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I could make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Take a bite. Take a bite. Yeah, it's just one thing that Killing me. How'd you get back in them jeans? You know what to do with that big fat butt.
Wielkie brawa. Grupa Twist to chyba jest jedna z najbardziej licznych e, grup, bo liczy aż czternaście dziewczynek. Dziewczynki tańczą od września pod kierunkiem instruktora pani Angeliki Sierpińskiej. Teraz na scenę zapraszam grupę Flex.
But I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising. Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my.
When my legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So baby, now
you say, sadly I know
when my hands don't play the strings the same
your heart is unobtainable.
I know you would still love me.
But I figure out.
Brawo.
'Cause I don't wanna fall in love if you don't wanna try. But all that I've been thinking of is maybe that you're mine. Baby, it looks as though we're running out of words.
Put a body, close the mind down, stitch a seam across the eye. If you can be good, you live forever. If you're bad, you'll die when you die.
Proszę Państwa, Państwa dzieci przepięknie tańczą, pewnie dlatego, że mają talent niesamowity, ale ten talent potrzebuje też ogromnego wsparcia, pomysłu, inwencji i talentu osoby prowadzącej, w tym przypadku pani Pauliny Piśkiewicz.
Panie, z twoich słów wnioskuję, żeś w wojsku służył. Zatem weź słuszny rozbieg i spróbuj mury głową rozkruszyć. Już!
A na rozum to mi nie zaszkodzi.
Co znaczy rozum, gdy o honor idzie?
Honoru mi nie szkoda, bo mam dużo, ale rozumu niewiele, to i żal.
Na wielkim okręcie wszyscy palą opium, w maleńkich fajeczkach swoje smutki topią. Biały słoń, biały słoń, czarnemu słoniowi narżnął w dłoń. Biały słoń, biały słoń, czarnemu słoniowi narżnął w dłoń.
Bardzo się cieszę, że Państwo są na naszych szesnastych urodzinach, dziewiętnastych, szesnastych urodzinach. Wiadomo, urodziny to taka okoliczność, taki moment, który warto i miło spędzać z przyjaciółmi, z życzliwymi ludźmi, w dobrym, doborowym, elitarnym towarzystwie, więc bardzo Państwu za to dziękuję. Czy wiedzą Państwo, że w tym budynku Ośrodek Kultury istnieje, działa od trzynastu lat? Chciałam bardzo serdecznie podziękować panu wójtowi Januszowi Grzybowi i bardzo go serdecznie powitać niniejszym. Bez sprzyjającej naszym działaniom władzy nie doszlibyśmy do takiego punktu rozwoju, do, do jakiego dotarliśmy Anno Domini dwa tysiące piętnaście. I w tym momencie chciałam serdecznie podziękować moim pracownikom i współpracownikom, bo to jest Dream Team. Proszę o oklaski. Chciałam też serdecznie podziękować i podkreślić fakt, że Ośrodek Kultury to nie tylko ten budynek, ale także pięć filii, które mieszczą się w różnych budynkach na terenie gminy Nadarzyn. I w tych filiach pracują tak zwane świetliczanki. To są dziewczyny i jeden świetliczanek. To są cztery panie i jeden pan, które, którzy z oddaniem pracują. Nie jest to łatwa praca w świetlicy w Wolicy, w Urzucie, w Rozalinie, w Parolach i w Młochowie. I im należą się też osobne oklaski. Proszę Państwa, od trzech lat kapituła Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury przyznaje tak zwane świadectwa z paskiem. W kategorii mąż Noku pan Sławomir Majewski. W kategorii niedaleko pada jabłko od jabłoni, albo niedaleko pada jabłko, może tak nawet jest, Magda Majewska. O, Magda jest. W kategorii niezawodny widz otrzymuje świadectwo z czerwonym paskiem pani Dorota Brzeczkowska. Nie wiem, czy pani Dorota jest. Pani Dorota to jest taka osoba, która od przynajmniej jedenastu lat przychodzi do nas na wszystkie imprezy. W kategorii na czas, na miejsce, na pewno z uśmiechem, świadectwo z czerwonym paskiem otrzymuje pani Monika Kołakowska.
W kategorii Kocham Cię życie Danuta Woźniak.
Pani dyrektor, szanowni Państwo, jak już pani dyrektor wspomniała, mamy dzisiaj jubileusz szesnastolecia istnienia N O K-u. No ja pamiętam jeszcze czas, jak powstawał Nadarzyński Ośrodek Kultury, jak tu tylko same mury stały pod dachem, nic więcej nie było, także troszkę dłuższy mam staż, jeżeli chodzi o pamięć, tutaj związaną z N O K-iem. Tak jak pani dyrektor <laughs> powiedziała, już to już firma obsiadła, która ma swoje miejsce, ma swój majątek. Zresztą pamiętacie Państwo, jak to mówiłem na piętnastolecie, że następny milion w tym roku Nadarzyński Ośrodek Kultury otrzymał, otrzyma i otrzymał, jak Państwo widzicie tutaj. Mamy dwie jeszcze teraz następne inwestycje dla Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury, a mianowicie w przyszłym roku będziemy montować i rozbudowywać świetlicę w Urzucie z lokalnej grupy działania oraz w tym roku kładziemy kamień węgielny pod nową świetlicę w Parolach. Piękny, potężny obiekt, także Nadarzyński Ośrodek Kultury będzie się rozwijał, ponieważ fanów Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury przybywa. Ja również jestem fanem Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury. W związku z tym, że mamy dzisiaj jubileusz, pani dyrektor mi poasystuje. Otóż y, dedykacja jest długa, ale od serca. Ja tylko powiem, że dla pani Kamili Michalskiej, dyrektora Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury, a myślę, że dedykacja również pani Kamili się spodoba. Proszę bardzo. Gratuluję. Gratulacje. Poprosimy jeszcze osobę, która jest od samego prawie początku, panią Jolantę Zalesińską. Poprosimy tutaj moją krajankę, panią Katarzynę Akram z Młochowa i poprosimy panią Agnieszkę Wojtkiewicz. Na ręce wszystkich pracowników Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury z racji dzisiejszego jubileuszu pragnę złożyć najserdeczniejsze, gorące życzenia. Życzę, żeby N O K się rozwijał, żeby osiągał wiele sukcesów. Zarówno pani dyrektor, jak i też wszyscy pracownicy czuli się tutaj bardzo dobrze. Stworzyliście piękny zespół ludzki i ten zespół ludzki trwa i myślę, że promieniuje na zewnątrz. I tego wam bardzo serdecznie życzę, dlatego że praca to drugi dom, a jednocześnie Nadarzyn zasługuje na bardzo dobrych pracowników i jednocześnie chcę bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować wszystkim za to, co dotychczas uczyniliście. No i z życzeniami wielu sukcesów i oczywiście już tradycyjnie skromne kwiatki dla całego zespołu. Wszystkiego dobrego.